W tej chwili robimy już taką wykończeniówkę typową, poziom minus jeden, zaczynamy już zamykać, zaczynamy końcówkę, jest już biały montaż, bo na poziomie minus jeden są pomieszczenia wszystkie techniczne y, dla zawodników, dla y, medycyny, tak, dla, dla sędziów. I po kolei zamykamy już pomieszczenia, pierwsze klucze już są szykowane i, i po kolei idziemy sukcesywnie do góry. W tej chwili właściwie to instalacje kończą się, jedynie zostaje tylko cały osprzęt, który taki jest właściwie na końcówce, prawda, bo cały osprzęt i zarówno elektryczny, jak i ten y, sanitarny jest montowany na samej końcówce. Jak widać, idzie to do góry. <laughs> Dzisiaj zaczynamy pierwsze już zabezpieczenia pod membranę, pod dachem. Niestety rozpadało się, <laughs> zaczęło wiać, więc na pewno te roboty zostaną dzisiaj przerwane, ale pogoda będzie sprzyjała i myślę, że już w tym tygodniu zobaczymy pierwsze położone fragmenty dachu z membrany.
Inwestycja została rozpoczęta późną wiosną tamtego roku, więc minął zaledwie ledwie jeden rok, kiedy cała inwestycja widać, że wyszła z ziemi, że jest bardzo y, konsekwentnie realizowana. No i jesteśmy praktycznie u progu jej zakończenia, bo siedemnastego lipca jest koniec inwestycji. Mamy odbiór. Z tego, co, co dzisiaj się dowiedziałem od wykonawcy, od pani dyrektor do spraw inwestycji, wszystko idzie zgodnie z planem. Mamy w tej chwili około tygodnia nawet wyprzedzenia, więc jest super, no super. Inwestycja robi wrażenie. Z tego, co się dowiedziałem od kibiców przede wszystkim, którzy najbardziej są zainteresowani oprócz piłkarzy tą inwestycją, oni nigdy sobie nie wyobrażali, że ta inwestycja będzie aż tak duża, aż tak ładna, czyli wybiegliśmy przed ich oczekiwania. No jest super, super.